Ania, jak się czujesz z dzisiejszym werdyktem?
Wspaniale.
Mhm. Dlaczego? Co jest w tobie? Jakie są emocje i przemyślenia?
Ja jestem bardzo szczęśliwa. Właśnie skończyliśmy szesnastą edycję The Voice of Poland, w której byłam e, po części trenerem, bo The Voice Come Backstage Powered by Orange to była moja działka. E, Jestem w trakcie premiery swojej piosenki. Wygrał wspaniały wokalista. Żanetka zaszła bardzo daleko. To są same radostki.
A co sądzisz o takim stwierdzeniu, że przegrani też są wygranymi? Czyli ci, którzy nie zdobyli tego najwyż-, tej najwyższej nagrody tutaj w tym programie.
Wiesz co, ja w ogóle jakoś nie lubię żonglować tym hasłem przegrani.
Mhm.
Mi się wydaje, że w ogóle my wszyscy jesteśmy na takiej ścieżce lekcji, którą sobie wyciągamy. E, I to powoduje, że jesteśmy w stanie się rozwijać. Jeżeli zaczniemy kategoryzować e, na przegranych, na odpadniętych, którzy, e, nie wiem, e, no właśnie przegrali, ja w ogóle tego nie czuję. Come Backstage był też o tym, że dajemy sobie drugą szansę, że nawet jeżeli ktoś e, odpadł początkowo w programie, to zobacz, że mógł do niego wrócić. I nie uważam, że przegrywał wtedy, raczej uważam, że e, to nie był jego czas.
Mhm.
Ale n- część z nich miała szansę wrócić do, do The Voice Come Backstage Powered by Or- by Orange, zawalczyć, ale i oni też odpadali również, więc wydaje mi się, że to po prostu była taka podwójna lekcja życia, a tak naprawdę życie się z tych lekcji właśnie składa i im więcej ich odrobimy, tym będziemy mieli czystszą karmę. <laughs>
Ania, a powiedz mi, co sprawiło, że ty nie poddałaś się w drodze o swoje marzenia? Bo ty nie wygrałaś The Voice'a, prawda? Zaszłaś bardzo daleko, ale nie poddałaś się. No wiadomo, niektórzy mogą zwątpić w swoje siły przez brak tego pierwszego miejsca na przykład.
I znowu ja nie czuję w ogóle, że tu trzeba tłumaczyć się, że ja, że ja się y, poddałam czy nie poddałam. Ja wygrałam w swoim życiu tak wiele, mam wspaniałą publiczność, śpiewam od dwudziestu pięciu lat. Y, The Voice of Poland otworzył mi drogę do kariery. Y, Dzisiaj jestem trenerem w y, szesnastej edycji, y, promuję swój singiel. Ja mam naprawdę ogromne szczęście w życiu i y, fakt, że ten czas y, nie zawsze jest usłany różami, ale on naprawdę jest potrzebny, żeby po pierwsze wiedzieć, dokąd się zmierza, po drugie docenić też to, co się dostaje od życia. Y, I myślę sobie, że im rzadziej rozmyślamy w kategorii walki, tylko w kategorii y, takiego płynięcia do celu, ale z uśmiechem na twarzy, tym naprawdę jest nam lżej.
Mhm. Niektórzy uczestnicy wejdą na stałe do polskiego świata showbiznesu. Czy to jest niebezpieczna sfera? Czy to jest coś, e, czego trzeba się bać na przykład?
Kurczę, skupmy się na tym dzisiaj, że jesteśmy w finale szesnastej edycji, że wygrał Jasiek, że to jest otwarcie jego kariery. Nie przewidujmy po prostu jakichś czarnych scenariuszy, tylko cieszmy się naprawdę tym, co jest. Każdy i tak będzie musiał przejść swoje. Y, Ja y, po prostu jestem szczęśliwa, że Żaneta doszła tak wysoko, zajęła tak wysokie miejsce w tym programie, a Jasiek wygrał ten program i życzę mu absolutnie teraz sukcesów.
Co w nim jeszcze widzisz?
Jeżeli chodzi o takiego muzyka, który może w przyszłości odniesie spore sukcesy.
Wiesz co, nie mi wyrokować w tej sprawie.
Mhm.
Fantastycznie, że widzowie go docenili. Ja mu absolutnie życzę e, wspaniałej kariery, świetnego menadżera. Życzę mu mnóstwa koncertów i tego, żeby mógł za kilka lat po prostu powiedzieć, że ma cudowną publiczność. Ale mm, warto zapytać Jaśka o to, jak on widzi swoją karierę. Ja po prostu jestem dzisiaj wdzięczna za to, że, że, że tak pięknie się ten wynik poukładał. Po prostu się tym cieszmy.
Bo to był bez wątpienia wspaniały czas, ale też bardzo długo pracowaliście nad tym.
Wiesz, ja z Jasiem nie miałam e, za bardzo czego przepracowywać, więc to też pewnie jest pytanie do Margaret.
Mhm. Tu chodziło o program ogólnie, o całą produkcję, bo to jest intensywny czas dla wszystkich, trenerów, prowadzących.
Tak, to... Tak, jeżeli chodzi o w ogóle cały format, to na pewno e, był to pierwszy raz e, moment, kiedy m- format The Voice Comeback Stage Powered by Orange pojawił się e, w Polsce, więc myślę, że dla wszystkich, dla produkcji, dla prowadzących, dla operatorów, wiesz, dla wszystkich, którzy tutaj ciężko przy tym pracowali, to był trudny czas ze względu na ilość e, e, nowości i obowiązków, ale to jest absolutnie perfekcyjne miejsce do wykonywania takich wyzwań i też moja wielka wdzięczność za zaproszenie, e, zarówno do produkcji, do wszystkich e, wsp- współpracujących tutaj osób, do mojej ekipy, bez której sobie bym nie poradziła, również dla wszystkich tych, którzy są w zakamarkach, których nie widać, a to właśnie dla tych osób też największe brawa za to, co się tutaj wydarzyło.
I pewnie chciałabyś powtórzyć tę przygodę.
Ojejku, jejku. Cieszmy się tym, że jest finał. Zapraszam do odsłuchania w To mi graj. Jestem naprawdę w bardzo dużych emocjach. Ja wiem, że ty byś już chciała dowiedzieć się więcej, ale ja nic nie wiem, więc nie wyciągniesz ode mnie niczego. Ja chciałabym zaprosić na koncerty, chciałabym, żebyście obejrzeli mój nowy teledysk. Jeżdżę tam świetnym autem, jest stare, ale jest jare. Jestem bardzo tam szczęśliwa, jestem tam sobą i chyba najbardziej w tej chwili cieszę się z tego, że już e, nie muszę niczego grać.